Dzień dobry wszystkim. Zbliżają się święta i gromadzę już sobie powoli świąteczne ozdoby. Ja jestem taką osobą, która bardzo nie lubi przepłacać za takie rzeczy, szczególnie za ozdoby, które wyciągamy raz w roku na, na kilka dni, więc zawsze staram się znaleźć coś tańszego. Dużo też mam ozdób z zeszłego roku, bo były po prostu fajne i zostawiliśmy je na, na przyszły rok. Mam też na przykład, może od tego zacznę, lizaki, które y, one są z Tigera, kosztowały, kosztowały chyba dziesięć złotych i właśnie też je mieliśmy w zeszłym roku. Fajnie się sprawdziły jako ozdoba na choinkę, którą później można zjeść, więc w tym roku też je kupiliśmy. Tutaj mamy jeszcze zapakowanego Mikołaja. Sinsay, bodajże osiem złotych. On ma troszeczkę krzywą twarz. Tak jak mówiłam, no nie wszystko ma świetną jakość, ale stojąc na półce w takiej odległości nie będzie nikt się przyglądał jego twarzy. Zawieszki na choinkę. Te są bodajże z Allegro, ale wydaje mi się, że Sinsay ma identyczne i do nich są jeszcze takie w dużej wersji. Pamiętam, że w zeszłym roku bardzo ciężko mi było znaleźć takie zawieszki w tym stylu, więc polecam Allegro. One też w większości mają bardzo przerażające twarze. Kolejna jest sztuczna choinka, taka mała z Ikei. Ona też jest z zeszłego roku, ale pokażę Wam, tutaj jest jej kod. Podejrzewam, że w tym roku albo też będzie dostępna, albo Ikea zrobiła coś podobnego. Tradycyjnie lampki na choinkę, te są akurat z Lidla, bo były za piętnaście złotych. Wydaje mi się, że w tamtym roku też mieliśmy lampki z Lidla, tylko królik nam je przegryzł, więc byliśmy zmuszeni kupić nowe. Tutaj taka mała jemioła dla ozdoby, ale okazało się, że mamy jeszcze taką, taką z zeszłego roku. Jakby na święta zawsze, zawsze w sklepach jest to czerwone. A wydaje mi się, że jemioła jest biała. No idea. Takie małe bałwanki do zawieszenia. One też się fajnie sprawdzają na choinkę. Też z zeszłego roku. Tych bałwanków mamy dosyć dużo. One były z Pepco albo z Kika, coś, coś w tym stylu, więc też pewnie kosztowały z pięć do dziesięciu złotych. Mamy też girlandę. Ogólnie jak ją kupowałam, to myślałam, że to jest taka gotowa, wiecie, wyciągam z opakowania i zawieszam. Okazało się, że to jest D I Y i nawlekałam ją chyba pół godziny, bo ten sznurek, który był w opakowaniu, okazał się za krótki na naszą ścianę, więc nawijałam to na inny sznurek, który nie chciał przejść przez te oczka. Ogólnie dużo roboty, ale girlanda jako tako kosztowała jedenaście pięćdziesiąt.
Więc warto. Girlanda jest ze sklepu Paper Concept i tam też skusiłam się na takie zawieszki do prezentów. No one kosztowały cztery dziewięćdziesiąt, więc też nie za dużo, a są piękne. Taka wstążka, bodajże sześć złotych w sklepie Nanu Nana. Głównie kupiłam ją, żeby zawiązać na tą jemiołę, ale też pewnie przyda się do prezentów. Poszewka na poduszkę czerwona z Ikei. Ona ma taki fajny materiał, taki misiowaty, chyba dwadzieścia złotych. Trochę dużo jak na mnie, ale pewnie po świętach dalej będziemy ją używać, bo nie jest jakaś super świąteczna, jest po prostu czerwona. I na koniec ciastka korzenne z Ikei, dwadzieścia pięć złotych. Bardzo dużo według mnie, ale dostajemy też fajne opakowanie świąteczne, więc skusiłam się. Okej, chyba pokazałam Wam wszystko. Aha, jeszcze skarpeta, która wisi za mną. To moment. Taka fajna skarpeta z bałwankiem, też bodajże dziesięć złotych w Pepco. Okej, z ozdób to chyba wszystko. Do świąt zostało jeszcze trochę czasu, więc pewnie kupię więcej. Poza ozdobami nie mamy jeszcze najważniejszego, czyli choinki, po którą prawdopodobnie pojedziemy dzisiaj, um, pewnie do jakiegoś marketu, ale to też Wam jeszcze wszystko pokażę.